Prezydent stworzył klimat, w którym Polacy i polskie podziemie uznali, że mają pełne poparcie Amerykanów i Brytyjczyków.
Climate where the Poles and the Polish underground felt that they had the full support of America and of the British.
Lecz trzeba było także uzyskać poparcie Związku Radzieckiego, sąsiada i dawnego przeciwnika Polski. Roosevelt namawiał premiera, by poleciał do Moskwy omówić sprawę ze Stalinem.
Stalin is a good friend of mine.
Stalin jest moim przyjacielem, podejdzie do tego rozsądnie i wszystko będzie dobrze.
He'll be quite reasonable, and everything will be fine.
Roosevelt właściwie powiedział polskiemu premierowi: pański kraj wyjdzie z tej wojny nieosłabiony.
Roosevelt actually said to the Polish Prime Minister, your country will emerge from this war undiminished.
If Roosevelt told the head of the Polish government in exile that he needn't worry about the Russians, he was being disingenuous.
Jeżeli Roosevelt powiedział szefowi polskiego rządu na uchodźstwie, że nie musi się martwić Rosjanami, to był wobec niego nieszczery. Bez wiedzy Polski Roosevelt i Churchill zawarli ze Stalinem umowę. Rok wcześniej na konferencji w Teheranie Wielka Trójka spotkała się po raz pierwszy. Pragnąc udobruchać Stalina i skłonić go do dalszego toczenia wojny, Roosevelt zgodził się na to, by ponad 1/3 terytorium Polski przypadła Związkowi Radzieckiemu.
And that's the occasion when he tells Stalin, in effect, I know you're going to be in control of Poland and after the war, and I will not disturb your sphere of influence there.
W praktyce on mówi wtedy Stalinowi: wiem, że po wojnie będziesz kontrolował Polskę i Europę Wschodnią i nie będę się mieszał w tę strefę twoich wpływów, a więc układ zostaje zawarty.
So that bargain is struck.
W Warszawie, gdzie nikt nie wiedział o takim układzie, podziemie przygotowywało się do walki. Polski premier nie uzyskał od Stalina jasnego zobowiązania do pomocy, ale audycje moskiewskiego radia zachęcały warszawiaków do powstania.
The Russian army was exactly at the gate of Warsaw.
Rosyjska armia stała u samych wrót Warszawy.
We felt, as soldiers in the underground movement, that this was the time to strike.
Jako żołnierze podziemia uznaliśmy, że pora uderzyć. Zwycięstwo aliantów w Normandii podsyciło ich nadzieję.
And we believed so much in the West.
Tak bardzo wierzyliśmy w Zachód.
And we thought, they are with us.
Myśleliśmy, oni są z nami, zwyciężymy, alianci wygrają wojnę.
We are going to win. The Allies are going to win this war.
1 sierpnia 1944 roku, godzina 17. Pora wybuchu powstania. Moment, na który warszawscy żołnierze nie mogli się doczekać.
And you arrive in this fantastic square, and there are thousands of <laughs> Polish soldiers, and there are flags all around.
Przychodzisz na ten wielki, fantastyczny plac i widzisz tysiące polskich żołnierzy. Wszędzie powiewają flagi.
And it was incredibly happy feeling.
To napełniało niezwykłym szczęściem. Z zapadnięciem zmierzchu podziemni bojownicy wyszli na ulicę. Dla ich przywódców wybór właściwej chwili miał decydujące znaczenie. Rosjanie byli wystarczająco blisko, by pomóc, ale to Polacy wyzwoliliby Warszawę.
We wanted to free Warsaw ourselves.
Chcieliśmy wyzwolić Warszawę samodzielnie.
This was our city, our capital, our country.
To było nasze miasto, nasza stolica, nasz kraj. Te zdjęcia walk w Warszawie, rzadko oglądane poza Polską, zostały nakręcone przez podziemie. Podziemna armia liczyła około 40 tysięcy bojowników. Zaledwie 1/4 z nich ruszyła do boju uzbrojona.
But they had no heavy artillery, no armor, nothing to compare with the huge range of things the Germans had.
Nie mieli ciężkiej artylerii, żadnej broni pancernej. Nie mieli nic w porównaniu z ogromną gamą środków, jakimi dysponowali Niemcy.
So you had a striking force, and then there were followers who were waiting for you to be shot, wounded or killed, so they could pick up your weapon and go ahead.
A więc byłeś w sile uderzeniowej, a za tobą szło kilku innych, którzy czekali, aż zostaniesz trafiony, zabity lub ranny, żeby zabrać twoją broń i ruszać dalej.
Some of the insurgents were armed with stones.
Niektórzy z powstańców byli uzbrojeni w kamienie. Znaczna część broni, którą posiadali, była domowej roboty. Miotacze ognia zrobione z ogrodowych węży. Granaty z niemieckich bomb.
I got a gun which was buried in 1939 by the Polish army.
Miałem karabin, który został zakopany w 1939 roku przez polską armię.
It was full of rust, and the first time I fired the damn gun, it almost killed me because it was fired back <laughs> in my eye, and I almost lost an eye.
Był cały zardzewiały, więc kiedy pierwszy raz z niego strzeliłem, to diabelstwo wypaliło mi w twarz. O mało nie straciłem oka.
But after that, it worked fine.
Ale potem działał świetnie.
There were 18 Germans attacking, and I got one of them.
Atakowało nas 18 Niemców. Położyłem jednego z nich.
Didn't think of them as human beings, because they were not human beings.
Nie myślało się o nich jako ludziach, bo to nie byli ludzie.
They didn't act like human beings in 5 years' time.
Nie zachowywali się jak istoty ludzkie przez te 5 lat.
I mean, murdering children and women and burning up the ghetto.
Chodzi mi o mordowanie kobiet i dzieci, o spalanie getta.
And they were inhuman.
Byli nieludzcy, więc ilekroć któregoś zabiłeś, czułeś się dobrze.
So every time you shot one of them, you felt good.
Do walki przyłączyli się cywile, budując barykady. Pomagały nawet dzieci. Na tyle małe, by podbiegać poniżej linii ognia do niemieckich czołgów.
10, 12-year-olds would crawl up and blow up a tank or set it on fire with a gasoline bottle.
10-dwunastolatkowie podkradali się i wysadzali czołg, albo podpalali go butelką benzyny. Dwa czołgi zostały zdobyte przez powstańców. To były jedyne czołgi, jakie mieli. Wacław Micuta, weteran polskiej kawalerii, objął nad nimi dowództwo.
I trained at least two teams, and in 2 days we were ready to fight.
Wyszkoliłem co najmniej dwie załogi i po 2 dniach byliśmy gotowi do walki.
Mitsuta would stage one of the most daring and memorable attacks of the entire uprising.
Micuta dokonał jednego z najodważniejszych i najbardziej pamiętnych ataków w całym powstaniu.
His target, a concentration camp that existed in the remnants of the Jewish ghetto.
Jego celem był obóz koncentracyjny pośród zgliszcz żydowskiego getta.
It was thousands and thousands of Jews which were either killed there or sent to be killed elsewhere.
Tam były całe tysiące Żydów, których albo zabijano na miejscu, albo wywożono, by ich zabić gdzie indziej.
It was a dead camp.
To był obóz śmierci. Micuta poprosił dowódcę o zgodę na atak, lecz powiedziano mu, że obóz jest za bardzo umocniony i wszyscy zginą.
And our fellows, they were young fellows and girls too, girls and men.
Nasi koledzy, młodzi chłopcy i dziewczyny też tam były. Mężczyźni i kobiety.
They were this in their blood.
Powiedzieli, chcemy zaatakować.
And they said, no, we want to attack.
Micuta zapytał, czy może wziąć grupę ochotników i jeden czołg. Uzyskawszy zgodę, zaskoczyli Niemców, szturmując 3-metrowy mur, który otaczał obóz. Micuta i jego żołnierze rozwalili go czołgowym działem.
Boom, finished.
Bum. Gotowe.
Another one, boom, finished.
Następny. Gotowe.
And the boys running like mad.
I chłopcy pobiegli jak szaleni.
Micuta ze swymi żołnierzami wyzwolił obóz. Wewnątrz było kilkuset wyniszczonych Żydów, czekających na śmierć.
They found out, and this is liberation.
Przekonali się, że zostali wyzwoleni.
And my God, it was very emotional, very emotional.
Mój Boże, to było bardzo wzruszające.
There was an old Jew, who came and put on his knees, and he cried.
Był tam stary Żyd, który podszedł, ukląkł i płakał.
And he said,
I dziękował nam.
what do you do?
Co mogliśmy zrobić?
They were brothers, they were sisters.
To byli nasi bracia i siostry.
For me, there was the... I never thought that they are Jews.
Co do mnie, to ani przez chwilę nie myślałem o tym, że to Żydzi.
I thought that they are poor people, who are in tremendous, tremendous emotional situation.
To byli po prostu biedni ludzie, którzy znaleźli się w straszliwej sytuacji. Znalazłszy się na wewnętrznym dziedzińcu obozu, Micuta ujrzał niezwykły widok.
But at the end, there were a group of prisoners.
Na końcu stała grupa więźniów.
My God, my God.
Mój Boże.
I approached them, and there was one with military training, because in a good Polish language, he said, Baczność!
Podszedłem do nich. Jeden przeszedł wyszkolenie wojskowe, bo kiedy się zbliżyłem, zawołał po polsku
Na lewo, patrz! <laughs> And they,
i powiedział: melduję żydowski batalion gotowy do walki.
I give you the Jewish battalion ready to fight. They were organized.
Oni byli zorganizowani i korzystali z pierwszej okazji, żeby odpłacić Niemcom.
They were organized, and they were taking the first occasion, to pay back to Germans.
Micuta został dowódcą tej pierwszej żydowskiej jednostki podziemnej armii. Jednostki, która zawsze była na pierwszej linii.
And they were fighting like mad.
Walczyli jak szaleńcy.
I think 3 of them survived.
Przeżyło ich chyba trzech. Pierwsze dni powstania kosztowały Polaków drogo. Zginęły tysiące. A Niemcy utrzymali większość swoich stanowisk. Mimo to nad centrum miasta powiewała polska flaga po raz pierwszy od 5 lat.
Polish national anthem not be heard for 5 years.
Polski hymn narodowy, niesłyszany od 5 lat, był teraz